Siema, siema. Tak szybko jeszcze nie zaczynaliśmy. Tutaj Prozi ze Spanie w Vanie. Jest 6 rano. I jedziemy do Przemka, stolarza, który jest mistrzem świata w stolarce. I on pracuje zawsze od 7, dlatego musimy do niego dojechać. Także zabieramy resztę naszych sklejkowych materiałów i jedziemy. Wczoraj robiliśmy chyba do północy. No jesteśmy na finiszu, ale już zero sił. Także pakujemy sprzęcik i lecimy.
Tak więc jesteśmy już zapakowani. Z tyłu na pace, na łóżku mamy właśnie poukładane sklejki. I nawet chociażby z tego względu to rozkładane łóżko super się przydaje, bo możemy przewozić takie wielkogabarytowe rzeczy totalnie bez problemu. Tylko musieliśmy je trochę zabezpieczyć, żeby nam na zakręcie czy przy hamowaniu nie poleciały. No i słuchajcie, jedziemy odebrać nasze szafki wiszące, więc w tym miejscu na górze, gdzie jest jeszcze Alufox, to jest chyba prawie ostatnie miejsce, gdzie właśnie ta folia za chwilę zniknie. I już prawie nie będzie tego Alufoxa, więc to jest ogromna zmiana, bo ten Alufox jest z nami od początku, a teraz go praktycznie nie będzie widać, czyli będzie już jak w domu. Więc jedziemy, odbieramy, działamy, zrobimy też podest tam na dole pod siedzeniami. Więc dzisiaj bardzo dużo zmian, ale to będziemy Wam pokazywać na bieżąco, jak już dojedziemy na miejsce, bo mamy pół godzinki czy 40 minut, więc jeszcze kawałek trasy i przy okazji sobie patrzymy, oglądamy. A akurat tego nie widać za oknem. <laughs> Nie chciałam pokazać, że ciebie oglądamy. <laughs> Chciałam pokazać.
Ja to atrakcja.
<laughs> Tak, Prozi jako atrakcja. Ale za oknem druga atrakcja, czyli wschód słońca. I za każdym razem, jak właśnie tak wcześnie wstajemy, to sobie tak myślę, że super byłoby taką mieć rutynę, że codziennie, żeby codziennie wstawać o tej 5, 6 i żeby cieszyć się właśnie takim długim dniem. Ale później przychodzi poranek kolejnego dnia i już nie możemy wstać. <laughs> Więc to jest tak super ciężkie, ale mam ogromną nadzieję, że jak już wyjedziemy i będziemy wypoczęci, bo teraz jesteśmy super naprawdę przemęczeni tą 10-miesięczną budową, że jak już wypoczniemy, zregenerujemy się, to myślę, że będzie to bardziej możliwe, żeby tak się wysypiać.
No słuchajcie, jesteśmy właśnie, dojechaliśmy do Sępólna i podziwiamy tutaj niesamowite rzeczy.
Wystarczy spojrzeć na moją minę,
Tak jest. To jest właśnie legendarny pan Przemek, o którym opowiadaliśmy. I
który stworzył właśnie to arcydzieło.
pan Przemek działa cuda. Panie Przemku, jak pan to robi?
<laughs> Normalnie.
Normalnie, dla nas takie normalnie to trwa, chyba byśmy robili takie szafki, co?
Miliony lat.
No z miesiąc lekko.
Znaczy byśmy nie zrobili takich szafek, od tego <laughs> zacznijmy.
A, no raz by, żebyśmy nie zrobili ich tak dobrze, to na pewno.
No właśnie przed chwilą mówiłam, że my nawet w domu nie mamy takich mebli, jak będziemy mieli w Ducatosku. Ale w sumie Ducatos to nasz dom, więc to będziemy mieli porządnie.
Więc jednak będzie... No, także słuchajcie, to jest niesamowite, bo my jak robimy ręcznie rzeczy, to jest niesamowite, jaka różnica może być. Bo to jest, no to wygląda tak dobrze, że no w domu nie ma, no serio, no w domu nie mamy takich mebli, jak będziemy mieli w samochodzie. Niezłe, niezłe cuda. Pokaż naszą tą półeczkę, to jest w ogóle niesamowite.
Bo koncepcja jest taka, że to jest spód właśnie naszej szafki wiszącej z lewej strony. I ja nie chciałam, żeby ona się kończyła standardowo tutaj, tylko chciałam, żeby jeszcze z tej szafki wychodziła półeczka. No i pomyśleliśmy właśnie, że tutaj fajnie by było, jakby na końcu była wyfrezowana, żeby była zaokrąglona. I do tego, żeby była właśnie taka, jak to nazwać, no taki uchwyt, żeby nic nie wylatowało, żeby kwiatki na przykład się trzymały. No i daliśmy sklejkę elastyczną, <laughs> ale to, co zostało tutaj stworzone, to wygląda po prostu, jakby wyjechało z jakiejś super profesjonalnej produkcji, jakby to maszyna zrobiła dosłownie, bo jest tak idealnie to wykończone, że nie możemy wyjść z podziwu. Szok.
To wygląda jak maszyna, a to są ręce pana Przemka, także to jest jakiś cud techniki.
A żeby wam jeszcze trochę zwizualizować pracę pana Przemka, to opowiem wam historię, jak ostatnio tutaj byliśmy właśnie w warsztacie i właśnie o tej półce rozmawialiśmy, o tym spodzie. I ja mówię, że chciałabym tu właśnie taką półkę, żeby ona była o tutaj tak wyfrezowana i żeby była do tego miejsca. No i tak sobie pomyślałam, że nam by to zajęło pewnie z 2 dni, żeby to ładnie dociąć, bo to trzeba byłoby piłą dociąć, tu trzeba byłoby wyżynarką, tu trzeba byłoby frezarką, trzeba byłoby to wymierzyć.
Wymierzyć.
No kupę czasu by nam to zajęło. A na to pan Przemek mówi, to dajcie mi pół godziny, ja zaraz to zrobię i przyjdę. I my tak na siebie, pół godziny? Jakim cudem, jakby nam to zajęło tyle godzin. Nie mija 15 minut, pan Przemek <laughs> przychodzi z tym podestem gotowe i za pierwszym razem idealny wymiar.
I gotowe.
No przecież jakie to trzeba mieć oko. No i to jest właśnie oko pana Przemka. <laughs>
Dziękujemy bardzo za pomoc. Świetna robota.
Do zobaczenia.
<laughs> Tak jest, do zobaczenia. Efekty niedługo w internetach. A my robimy szybkie przejście i widzimy się w kolejnym miejscu. No i jesteśmy, magiczne przejście. Zanim opowiemy Wam o gotowej szafce, to pokażę Wam jeszcze, jak dołożyliśmy te złote uchwyty i jak zainstalowaliśmy tak zwane kliki. Nie pamiętam, jak to się profesjonalnie nazywa, ale działa, bo dzięki nim szafka ciężko chodzi, to znaczy ciężko ją otworzyć. Więc teraz przejdziemy do tej części, jak to zrobiliśmy. No i teraz Wam pokazuję, co tutaj wymyśliliśmy za patent. To są takie, my na to mówimy kliki, ale to się nazywa o tak. Zaczep wciskany, ocynkowany. Więc te zaczepy instalujemy w ten sposób. No i tutaj jest mega sprytne to. Zaraz Wam pokażę. Czekajcie, czekajcie. O, tu Wam pokażę. Że to ma takie... Na końcu jest zakończone na A ostro. I dzięki temu, jak zrobimy sobie właśnie, wkręcimy jedną stronę, wsadzimy to tu i zamkniemy szafkę, to już nie zamykam drugi raz, bo już to raz zrobiłem, to szafka ma takie 4 punkty. No i potem te punkty widać i do tych punktów sobie przykładamy. O, wciskamy i poprawiamy. I dzięki temu, jak przykręcimy, to jest w idealnym miejscu. Ostatnim etapem w budowie szafek jest oczywiście przykręcenie uchwytów. No i tutaj o wiele łatwiej byłoby, jakbym te uchwyty miał już wcześniej i dzięki temu po prostu można by było gotowe otwory nawiercić już przed malowaniem i po prostu po malowaniu mieć to wszystko gotowe. No ale niestety nie ogarnęliśmy wcześniej tych uchwytów. Mało tego, wybieraliśmy je bardzo długo. Jedne były za okrągłe, jedne nie takie, inne nie takie. Rozkminialiśmy na przykład, nie wiem, takie uchwyty, no to ten jest na przykład spoko, ale niestety jest za złoty. Nie wiem, czy to tutaj widać, ale ma inną barwę. No i tak szukaliśmy, szukaliśmy, aż w końcu doszliśmy do takich. I te są naprawdę ładne. Także mocuję tutaj, już sobie zrobiłem otwory, nawierciłem, pomierzyłem wszystko. Właśnie je wkręcam i gotowe.
No, et voilà, wszystko jest gotowe i tak to wygląda. Dla przypomnienia, jeśli chodzi o tą szafkę, to na początku zbudowaliśmy ramę, czyli mamy tutaj taką ramę z kantówek. Tą ramę przykręciliśmy i do tej właśnie ramy przymierzyliśmy nasz spód. Tutaj już jest zasłonięte listewką, więc nie widać, ale ten spód opiera się na ostatniej desce boazeryjnej, więc ma kilka punktów podparć. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku robiliśmy takie otwory z nitowkrętami, więc ta kantówka u góry jest właśnie do tych nit, za pomocą tych nitonakrętek jest przykręcona do sufitu, także to jest super mocna konstrukcja. No i z tym to w ogóle było wyzwanie, to już widzieliście u pana Przemka, żeby zrobić właśnie spód szafki jako jedną część, czyli mamy tą część aż tam do naszego kwiatka i to jest ten cały spód, to jest jedna część i żeby to tutaj przymierzyć, to było nie lada wyzwanie, ale panu Przemkowi udało się to tak, nam to by się tak szybko nie udało. No i tutaj mamy klasycznie siłownik do szafki, żeby się nie otwierała. Tutaj mamy klasyczne takie otwieracze. No i żeby je zainstalować, potrzeba przynajmniej sklejki 15. Na 12 już by wyszło na wylot, więc fronty mamy 15. Jeśli chodzi o spód, to jest sklejka 12, a kantówki mamy, z tego co pamiętam, 4x3. No i potem te wnętrza szafek dołożyliśmy takie policzki i one są przykręcone po prostu na małe kątowniki. No i to wszystko. A, i jeszcze Alcia pięknie obiła środek, możesz pokazać tutaj. Pięknie obity Alufox do wykończenia, żeby nie było widać naszego Alufoxa, <laughs> bo on był kiedyś wszędzie i stwierdziliśmy, że no chcemy zrobić to ładniej, żeby to zakryć po prostu. Chciałem jeszcze dodać tutaj, bo to jest niesamowite, że ten element jest normalnie ze sklejki elastycznej i ta sklejka elastyczna jest tak pięknie wygięta, nie trzeba tutaj było nic podgrzewać i ona po prostu tak została przyklejona. No i trzyma się pięknie, do tego jest pomalowana w tym samym kolorze i no aż ciężko uwierzyć, że to jest drewniany element, a jest to drewniany element. To wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście chcielibyśmy przeogromnie podziękować wujkowi Andrzejowi i całej firmie Acer Meble za stworzenie naszych pięknych szafeczek. No i oczywiście panu Przemkowi za to, że je tak pięknie złożył.
No i Wam oczywiście też bardzo dziękujemy, że byliście z nami przy procesie tworzenia tego wszystkiego, co tutaj mamy w Ducatosku.
I widzimy się w kolejnym odcinku, więc jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, zostawcie komentarz, bo one zawsze nam pomagają przy algorytmie YouTube'a i będziemy mogli dzięki temu dotrzeć do większej ilości osób. Więc kończymy. To by było wszystko. Widzimy się już za tydzień.
Do zobaczenia.
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.